Witam Państwa w środę 30 marca. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach łatają dziury po zimie, rusza nabór do żłobków, oficjalnie otworzą wieżę widokową. Ukradli co zdrowe. Warsztaty taneczne z Jujką i teatralne spotkania przyjaciół. Dziura na dziurze w żarskich drogach jak w szwajcarskim serze. Na razie łatali doraźnie, od dziś ruszają na całego. Pracownicy PKOM-u rozprawiają się z pozimowymi dziurami w drogach. PKOM zabrał się za żarskie drogi, by załatać dziury po zimie. A tych nie brakuje. Przymrozki odpuściły, masa bitumiczna rozgrzana, można działać. Dziś łatali Zielonogórską. Kierowcy, kiedy widzą pekomowskie wozy w akcji, muszą co prawda zwolnić, ale większych utrudnień nie ma. Kierowcy czekają na więcej.
No są dziury, oczywiście są. No nawet zwycięzców, tam obok tą Gnieźnieńską. Zrobili pięknie, zatoki zrobili wszystko, a to zwycięzców aż do krzyżówki z Katowicką dalej jest taka jakaś, jaka była jeszcze za Niemców.
Usterki, dziury i wyrwy w jezdniach można zgłaszać do urzędu.
Problemy można zgłaszać w Urzędzie Miasta w Żarach, gdyż jesteśmy zarządcą drogi, w pokoju numer 303 w Wydziale Infrastruktury Technicznej. Ewentualnie można zgłaszać również w dyżurce Straży Miejskiej przy wejściu do Urzędu Miejskiego.
Problem dziurawych dróg można zgłaszać również telefonicznie pod numerami 68 470 83 22 lub 68 470 83 27. W najbliższych dniach PKOM załata m.in. Kujawską i Pomorską. Od piątku rusza nabór do żłobka numer 1 i żłobka numer 3 w Żarach. Ile dzieci będzie miało szansę się do nich dostać, to na razie trudno szacować. A kto ma pierwszeństwo w rekrutacji do żłobka? Od piątku 1 kwietnia rusza rekrutacja do żarskich żłobków. Rodzice, którzy chcą wysłać swoje pociechy do żłobka, muszą wypełnić karty zgłoszenia. Ile miejsc jest w żłobku numer 3?
Ogólnie w żłobku jest 80 miejsc, ale dzieci, które już kontynuują uczestniczenie, w pierwszej kolejności są przyjmowane. Obecnie rodzice tych dzieci otrzymali deklaracje, które do nas muszą wrócić do 15 kwietnia i wówczas będziemy wiedzieli, ile mamy miejsc dla pozostałych.
Jest to żłobek dla mieszkańców miasta Żary, dlatego też tylko te dzieci tych rodziców będą przyjmowane. Dzieci są przyjmowane do 3 lat.
A są obawy, że miejsc zabraknie, że dużo dzieci się nie dostanie?
Jak co roku. Rodzice czują niepokój, my tak samo. Dzisiaj nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile będzie chętnych, bo dopiero to się wszystko rozpocznie.
Ale zawsze powstaje lista rezerwowych i trzeba mieć nadzieję.
Tak, zawsze staramy się pomóc tym rodzicom, którzy pracują, a na rezerwową trafiają dzieci rodziców niepracujących. I wówczas jak mamy miejsce wolne, to przyjmujemy następne dzieci. Cały rok trwa nabór, ale jeżeli mamy wolne miejsca, a doświadczenie mówi, że o te miejsca potem jest trudno.
Do żłobków przyjmowane będą dzieci od 20 tygodnia życia do 3 lat. Nabór trwa w żłobku numer 3 przy ulicy Broni Pancernej i żłobku numer 1 przy ulicy Okrzei.
Zapraszamy wszystkich rodziców zainteresowanych, żeby przyszli, zapytali. Mogą zajrzeć na naszą stronę internetową, tam są również wszystkie niezbędne informacje. Tu chciałabym podkreślić również, że przyjmujemy dzieci niepełnosprawne już od 20 tygodnia. Niezależnie od tego, jaki stopień niepełnosprawności, jaka dysfunkcja, bardzo mile widziane są u nas te dzieci. Żłobek zapewnia 71 miejsc, objętych opieką 71 miejsc. Nie wiem, jaka sytuacja będzie na wrzesień, wszystko zależy od tego, w jakim wieku dzieci będą. Jeżeli będzie więcej dzieci do roku, w tym momencie liczba dzieci automatycznie spadnie w żłobku.
Karty zgłoszenia dostępne są w żłobkach lub na stronie internetowej Urzędu Miasta. Żłobki na zgłoszenia czekają do 30 kwietnia. Kartę należy złożyć tylko w jednym, dowolnie wybranym żłobku. Wieża widokowa w Zielonym Lesie zostanie otwarta dla zwiedzających już jutro o godzinie 11. Na liczącej 150 lat wieży zamontowano metalowe schody, którymi dojdziemy na taras widokowy. Ze szczytu, czyli z 16 metrów, podziwiać można widoki przy dobrej pogodzie, nawet Śnieżkę. Teren wokół wieży utwardzono. Obok stanęły drewniane ławy, stół, stojaki na rowery i kosze na śmieci. Do wieży nie dojedziemy samochodem. Najbliższy parking jest przy wieży Bismarcka. Drzwi wieży otwierane będą skoro świt, a zamykane o zmroku. Na wieży zamontowano monitoring. Remont pochłonął ponad 240 tysięcy złotych. Za wszystko zapłaciło Nadleśnictwo Lipinki. Ukradli suplementy, kosmetyki i drobne z kasy. Do tego sklepu złodzieje włamali się już po raz drugi. Pierwszy raz w styczniu tego roku, drugi dziś w nocy. W nocy złodzieje po raz kolejny włamali się do sklepu ze zdrową żywnością przy ulicy Cichej w Żarach.
W sobotę była próba wejścia, ale nie udało im się wejść, a no dzisiaj otworzyłem rano sklep i niestety weszli do środka i narozrabiali.
Jak dostali się do środka?
Przez okno, przez witrynę. Wyłamali deski jakieś tam, które były zabezpieczone, bo w sobotę próbowali wejść, więc zabezpieczyłem. I dzisiaj rano, no to było wszystko wyłamane i był bałagan w sklepie, nie? I parę rzeczy zginęło.
Właściciel po raz kolejny szacuje straty. A tak na pierwszy rzut oka, czego najwięcej zginęło?
Kosmetyki polskiej firmy, także jak ktoś będzie gdzieś na targu sprzedawał polską firmę, to ze sklepu jako bomba. Suplementy widzę też, nie ma jakichś rzeczy. Nie wiem, yerba tam na półce była, więc nie ma wszystkiego na pewno.
I trochę pieniędzy.
Tak, i pieniądze drobne na wydawanie jakieś tam, no. A sama akcja, że tu ktoś wszedł, to jest niefajne. To jest przede wszystkim niefajne, nie? Gdyby był monitoring na tej ulicy ładnej, to by nie było takich akcji, nie? Deptak jest generalnie monitorowany, a ulica cicha, historyczna, ładna uliczka. W weekendy pełna jakoś tam turystów, widzę to co sobotę, ale nie ma monitoringu, więc jest to łatwy konsum.
Teraz wszystko w rękach policji. Czy tym razem uda się złapać złodzieja? Kochasz taniec? Chcesz się sprawdzić pod okiem specjalisty? Przyjdź w sobotę na bezpłatne warsztaty tańca, które poprowadzi Anna Maria Jujka, wybitna choreografka i tancerka.
2 kwietnia w Szkole Podstawowej nr 2 na ulicy Gabrieli Zapolskiej od godziny 11 do godziny 13 odbędą się warsztaty taneczne, freestyle'owe dla dzieci od 5, można powiedzieć, roku życia. Oczywiście te maluszki muszą zostać z rodzicami, bo dla nas najważniejszy jest tutaj ruch i aktywność młodzieży przede wszystkim. Warsztaty poprowadzi Anna Maria Jujka, choreograf taneczny, no i juror w programie Got to Dance. Wszystkich gorąco i serdecznie zapraszamy.
Zapisy na warsztaty z Jujką odbywają się drogą elektroniczną. Do soboty należy wysłać maila na adres Łużyckiego Stowarzyszenia Żaranin. Zajęcia są bezpłatne i trzeba zabrać na nie obuwie zmienne oraz dobry humor. Udanej zabawy. Teatralne Spotkania Przyjaciół to nowy cykliczny projekt Żarskiego Domu Kultury. Kto wystąpi w Lunie w najbliższą sobotę?
Teatr Terminus A Quo bywał w Żarach niemal od końca lat 70. W tym teraz najbliższą sobotę będziemy gościli właśnie Teatr Terminus A Quo w spektaklu Zawołanie oraz jakby z drugiej strony raczej wiekowej, ale tak, młody teatr, ale już dzisiaj mocno utytułowany, zdobywający główne nagrody na przeglądach, mianowicie Teatr Avis, też z Nowej Soli, w spektaklu I tu ja, filolog, mam problemy, jak to wymówić. Lęk właściwie na łowisku. Lęk z dodatkiem k jeszcze na łowisku. Serdecznie zapraszamy. Wstęp wolny o godzinie 17 w sali widowiskowej Luna. Będzie można zobaczyć dwa wspaniałe
Maciej Zembol-Zembik z Żarskiego Klubu Sportów Walki w Wielkanocną Niedzielę na zawodowej gali w Neskiej walce wieczoru skrzyżował rękawice z Mohamedem Zamzamem, Palestyńczykiem, który od roku reprezentuje barwy naszych zachodnich sąsiadów. To nie był łatwy rywal, bo zawodnik w swojej karierze zdobył dwa pasy mistrza świata. Walkę rozegrano w formule Full Muay Thai. Po trzyrundowym pojedynku ku zaskoczeniu ekipy z Żar sędziowie orzekli remis i zarządzili dodatkowe starcie. W czwartej rundzie bezsprzecznie lepszy był Zembol i to on mógł wznieść okazały puchar za wygraną walkę. Dla Maćka to był bardzo ważny pojedynek, bo ostatni przed kwietniowymi Mistrzostwami Polski, które mają zadecydować, kto pojedzie na Mistrzostwa Świata do Szwecji. Koszykarze Chromika poznali rywali, z którymi powalczą o awans do drugiej ligi. Wczoraj w Warszawie w siedzibie PZ Kosz rozlosowano 8 grup półfinałowych. Chromik trafił do grupy trzeciej, gdzie zmierzy się z PKK Żubry Białystok, ósemką Skierniewice i MUKS 1811 Tarnów. Po dwa najlepsze zespoły z każdej grupy awansują do fazy finałowej. Gospodarzem turnieju półfinałowego, który zostanie rozegrany od 15 do 17 kwietnia, prawdopodobnie będzie PKK Żubry Białystok.
Jutro pogoda bez zmian. Nadal chmury i wiatr. Tomek Szumyło. Zapraszam na prognozę pogody z telewizją regionalną.
W czwartek termometry w Żarach wskażą 11 stopni Celsjusza, w Szprotawie i w Gubinie do 12 stopni, możliwe przelotne i umiarkowane opady deszczu, ciśnienie wyniesie 1023 hektopaskala.
Beniamin i Gwidon, panowie o tych wyszukanych imionach, obchodzą jutro imieniny. Pamiętamy i życzymy wszystkiego.
W wiadomościach to wszystko. Już za chwilę program Poznaj swoje miasto. Dziś Rafał Szymczak opowie o historii Kunic. Ja już dziękuję Państwu za uwagę, życzę przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia.